Ludzkie Przymierze Systemów jest potocznie nazywane po prostu Przymierzem. Organizacja ta jest niezależnym, ponadnarodowym rządem ludzi. Reprezentuje interesy całej rasy i jest odpowiedzialne za obronę ludzkich kolonii położonych poza Układem Słonecznym. Czym dokładnie jest, jak powstała i jakie są metody działania tej organizacji? Na te pytania odpowiemy w dzisiejszym materiale. Ja jestem Arkadiusz Arkadikuss Woźniak i zapraszam na krótką historię Przymierza. Przymierze powstało w wyniku fuzji różnych narodowych programów kosmicznych. Planety Sol były badane przez poszczególne nacje. Koszt kolonizacji nowych układów okazał się jednak zbyt duży dla pojedynczych państw. Wiedząc, że kontakt z obcymi jest nieunikniony, ludzkość wykazała się polityczną wolą, by wspólnie przenieść koszty współpracy w tej dziedzinie. Mimo to, aż do wojny pierwszego kontaktu Przymierze było lekceważone przez poszczególne rządy Ziemi. W roku dwa tysiące sto czterdziestym ósmym na marsjańskiej ludzkiej kolonii, a dokładniej na południowym biegunie, zostały odkryte proteańskie ruiny pradawnej rasy, która zniknęła ponad pięćdziesiąt tysięcy lat temu. Było to największe odkrycie w dziejach ludzkości. Był to też dowód na to, że ludzie nie są sami we wszechświecie. Był to jeden z powodów do powstania ludzkiego przymierza. Warto wspomnieć, że pierwsze ludzkie kolonie, jak chociażby na Księżycu czy właśnie kolonia na Marsie, były projektami poszczególnych firm lub państw. W przeciwieństwie do późniejszych kolonii, które były zakładane już pod wodzą Przymierza. Dlatego odkrycie proteańskich ruin było przełomowe, ponieważ zjednoczyło ludzkość. Doprowadziło też do wielu zaciekłych dyskusji na tematy polityczne, religijne, filozoficzne oraz wiele, wiele innych. Cały dotychczasowy pogląd na świat się drastycznie zmienił i ludzie w wielu dziedzinach życia musieli zmienić swoje pojmowanie. Wszystko do czasu wojny pierwszego kontaktu. W dwa tysiące sto czterdziestym dziewiątym roku osiemnaście największych państw podpisało Kartę Przymierza Systemów, powołując tym samym ponadnarodową organizację polityczną, która miała przewodzić procesowi ekspansji ludzkości w kosmosie oraz bronić jej nabytków przed potencjalnymi zagrożeniami. Niedługo potem utworzono siły zbrojne Przymierza Systemów. W tym samym roku Przymierze odkryło, że Charon, jeden z satelitów Plutona, to w rzeczywistości pokryty lodem nieaktywny przekaźnik masy. Znana od tej pory jako przekaźnik Charona instalacja umożliwiła ludzkości ekspansję poza rodzinny układ planetarny. Niedługo po utworzeniu Przymierze przystąpiło do zakrojonej na szeroką skalę ekspansji, zakładając liczne kolonie i rozbudowując flotę, licząc się z tym, że prędzej czy później dojdzie do spotkania z obcą cywilizacją.
W poszukiwaniu nowych, nadających się do skolonizowania światów, Przymierze aktywowało każdy przekaźnik masy, jaki udało mu się odnaleźć. Mimo wielu starań i wysiłków Przymierze dalej nie było traktowane poważnie przez niektóre ziemskie państwa, co utrudniało podejmowanie wielu decyzji przez Przymierze. Pierwszy kontakt ludzkości z obcą rasą nastąpił w dwa tysiące sto pięćdziesiątym siódmym roku. Niewielka flotylla zwiadowcza złożona z trzech fregat i dwóch statków towarowych podczas próby aktywowania przekaźnika masy natknęła się na turiańską flotę patrolową. Aktywowanie uśpionych przekaźników masy bez wiedzy na temat miejsca, do którego prowadzą, było nielegalne w przestrzeni Rady Cytadeli, ludzie jednak nie zdawali sobie z tego sprawy. Konsekwencjami tego spotkania było to, że tylko jeden ludzki statek powrócił na kolonię Shanxi, która jakiś czas później została zaatakowana właśnie przez Turian oraz początek pierwszej ludzkiej wojny gwiezdnej. Shanxi znalazła się pod turiańską okupacją. Był to jedyny przypadek, kiedy ludzki świat został podbity przez obcy gatunek. Turianie wierzyli, że garstka okrętów, które pokonali, reprezentowała trzon obrony ludzkości. Nie byli przygotowani na kontrofensywę ze strony drugiej floty pod dowództwem admirała Castanie Dreschera. Wkrótce okupant został wygnany z Shanxi. Wojna, którą nazwano później wojną pierwszego kontaktu, zakończyła się po kilkudziesięciu dniach na skutek interwencji Rady Cytadeli, w wyniku której podpisano układ pokojowy. W rezultacie wojny śmierć poniosło sześciuset dwudziestu trzech ludzi. Liczba ofiar wśród Turian była nieco większa. Tak ludzie zakończyli wojnę pierwszego kontaktu, a także odkryli Cytadelę. Nadeszła dla ludzi era Rady. Dla Rady nadejście ludzkości. W dwa tysiące sto pięćdziesiątym ósmym roku dochodzi do katastrofy na jednym z orbitalnych laboratoriów. Badane tam były właściwości nowo poznanego pierwiastka chemicznego, jakim jest pierwiastek zero. Ludzie odkrywają potencjał biotyki. Rozpoczyna się międzynarodowa próba namierzania osób narażonych na oddziaływanie pierwiastka zero. Około dziesięć procent zidentyfikowanych dzieci wykazuje pierwsze zdolności telepatii czy telekinezy. Przymierze ostatecznie stało się ogólnoświatową, ludzką organizacją w galaktyce, reprezentując naszą rasę poprzez dyplomatów, bądź też, jeśli jest taka potrzeba, to poprzez wojsko. Z czasem powstała tajna organizacja, jaką jest Cerberus. Była to działająca raczej niezgodnie z prawem i nie mająca nic wspólnego z przymierzem organizacja do tak zwanej brudnej roboty. Organizacja ta swą nazwę zawdzięcza starożytnym wierzeniom, bo tak jak mistyczny Cerber bronił wrót Hadesu, tak Cerberus jako swój główny cel istnienia obrał obronę interesów ludzkości i wyważenie ludzi ponad inne galaktyczne rasy.
Z początku Przymierze Systemów starało się kontrolować i trzymać na wodzy działania Cerberusa, jednak organizacja ta zaczęła się wymykać spod kontroli Przymierza. Została uznana wtedy za organizację terrorystyczną zarówno przez Przymierze, jak i przez Radę Cytadeli. Samo Przymierze od tego momentu do czasów, kiedy przyjdzie nam je poznać osobiście, już się nie zmieniło. Parę planet zostało jeszcze skolonizowanych, ale nie ma to już wpływu na historię Przymierza. Powiedzmy zatem jeszcze o gospodarce i sile militarnej. Jeśli chodzi o gospodarkę, to dzięki dynamicznemu rozwojowi Przymierze w krótkim czasie stało się ważnym ogniwem galaktycznej gospodarki. Wiele ludzkich korporacji i przedsiębiorstw zdobyło silną pozycję na rynku. Pod względem gospodarczym ludzkość osiągnęła poziom zbliżony do Elkorów, jednej z galaktycznych ras. Pozostaje jednak dość znacznie w tyle za Asari czy Turianami. Mimo wojny pierwszego kontaktu Przymierze i Turianie są stałymi partnerami gospodarczymi, prowadząc ze sobą wymianę handlową na dużą skalę. Przymierze, a także wiele banków centralnych poszczególnych państw na Ziemi jest częścią systemu walutowego Cytadeli, gdzie oficjalnym środkiem płatniczym są kredyty. Wiąże się z tym wiele udogodnień, na przykład nabywca może dokonać zapłaty w jednej z lokalnych ziemskich walut, na przykład w euro, dolarach czy nawet złotówkach, za towar, którego cenę wyrażono w kredytach. Zaś co do siły militarnej, można powiedzieć, że siły zbrojne Przymierza dzięki swej skuteczności i nowatorskiej taktyce zdobyły uznanie i szacunek pozostałych ras Cytadeli. Siłę wojska stanowi zaawansowany technicznie sprzęt. Bojowe W I, sondy, artyleria, systemy wojny elektronicznej, a także wyszkolenie, błyskotliwość i indywidualna inicjatywa dowódców i żołnierzy. W przeciwieństwie do Krogan i Turian, którzy preferują frontalne, potężne ataki przełamujące, Przymierze stara się przeniknąć na tyły wroga, gdzie następnie niszczy centralne dowodzenia, jednostki wsparcia, zakłóca komunikację i przerywa linię zaopatrzenia, czyniąc tym samym główne siły bojowe nieprzyjaciela niezdatnymi do efektywnej walki. Marynarka wojenna Przymierza składa się z ponad dwustu okrętów różnych klas i rozmiarów, od stumetrowych fregat po mające niemal kilometr długości pancerniki i lotniskowce. Jest to jedna z największych potęg militarnych w przestrzeni Rady, która może śmiało konkurować z Turianami. Warto jednak zauważyć, że flota tych drugich ma pięć razy więcej pancerników, co jest wynikiem postanowień traktatu z Farixen, ustalającego limity liczebności tych okrętów dla poszczególnych ras. Przymierze stara się to nadrobić nowoczesną konstrukcją swych statków oraz znaczną liczbą lotniskowców, które mimo iż rozmiarami są zbliżone do pancerników, nie są objęte ograniczeniami nakładanymi przez traktat.
Centrum dowodzenia i główną bazą floty jest stacja Arcturus, znajdująca się w pobliżu skupiska kilku różnych przekaźników masy, z których jeden prowadzi na Ziemię. W tym kluczowym ze strategicznego punktu widzenia miejscu na stałe stacjonują pokaźne siły gotowe do jego obrony, takie jak floty pierwsza, trzecia i piąta. Oprócz tego od niedawna Przymierze posiada jeden z najnowocześniejszych statków galaktyki, jakim jest S S V Normandia. Warto dodać, że Przymierze technologicznie nie odstaje od innych ras Cytadeli, a w niektórych aspektach nawet je przewyższa, co jest zdumiewające dla samej Rady. I to tyle, jeśli chodzi o historię. Na koniec powiedzmy jeszcze o kilku ciekawostkach. W pierwszym Mass Effectie, kiedy jesteśmy na ziemskim Księżycu, możemy ujrzeć naszą niebieską planetę. Widać wtedy, że kontynenty są na niej na odwrót, niczym lustrzane odbicie. Podczas oblężenia Shanxi generałem Przymierza dowodzącym obroną był generał Williams, dziadek Ashley Williams z pierwszej części. Flota trzecia stacjonująca przy stacji Arcturus jest flotą, do której została przydzielona pierwsza S S V Normandia. To właśnie w stacji Arcturus został zbudowany Tygiel, broń do pokonania żniwiarzy. Stacja Arcturus nigdy nie została wykryta ani namierzona przez inne cywilizacje, pozostała w ukryciu nawet przed żniwiarzami. W grze nie są wspomniane żadne organizacje zajmujące się przestrzenią kosmiczną typu NASA czy E S A. Możliwe, że wszystkie one zostały wcielone do Przymierza. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że się Wam podobał. W następnym materiale krótka historia Cytadeli. A na dziś to tyle i do następnego razu. Bywajcie!